W sercu województwa podkarpackiego w malowniczej gminie Korczyna znajdują się wyjątkowe miejsca, które kuszą turystów swoim niepowtarzalnym urokiem i fascynującą historią. Zamek Kamieniec w Odrzykoniu oraz rezerwat Prządki to atrakcje, które składają się na niezapomnianą podróż w czasie i przestrzeni. Odkrywając te miejsca, zanurzymy się w historii, architekturze oraz tajemnicach przyrody, czerpiąc z nich nie tylko estetyczną przyjemność, ale także głębsze zrozumienie przeszłości. Sprawdź, jakie atrakcje czekają tu na Ciebie i dlaczego warto je zobaczyć. Zamek Kamieniec i rezerwat Prządki to dwie perły w koronie regionu. Oddzielone czasem i przestrzenią miejsca tworzą razem fascynującą opowieść o historii, kulturze i naturze. Odkrycie ich to podróż w czasie, która pozwala nam lepiej zrozumieć przeszłość i docenić piękno, jakie kryje się w głębi krajobrazu Podkarpacia. Wyjątkowe, niezapomniane i warte każdej chwili zainteresowania to właśnie Zamek Kamieniec i rezerwat Prządki. Zamek Kamieniec w Odrzykoniu to nie tylko warownia, ale przede wszystkim malownicza opowieść o połączeniu architektury z urokiem otaczającego krajobrazu. Jego majestatyczna bryła, przypominająca warownie znane ze szlaku Orlich Gniazd, zaprasza do głębszego zanurzenia się w historii regionu. Mimo licznych rozbudów i przebudów, jego architektura wciąż zachwyca i przywołuje ducha przeszłości. Rozpoznawalny z literatury, Zwłaszcza jako sceneria komedii Zemsta Aleksandra Fredry, zamek ten kryje w sobie fascynujące dzieje, które warto poznać. Początki osadnictwa na zamkowym wzgórzu sięgają epoki brązu. Legenda opowiada, że pierwszą drewnianą warownię wzniesiono tu za sprawą okrutnego rycerza rozbójnika. Jego półdziki koń atakował ludzi, taranował ich i ranił. Mieszkańcy w końcu postanowili skończyć z nieustannym terrorem, podpalając zbójeckie gniazdo. Rzezimieszków pozbawiono życia, a konia, który wyrządził ludziom tyle krzywdy, oskurowano. Stąd wywodzi się nazwa miejscowości Odrzykoń. W średniowieczu istniała tu prawdopodobnie strażnica obronna, strzegąca granic ziemi sanockiej. Po inkorporacji Sanoka do korony Królestwa Polskiego przez króla Kazimierza Wielkiego, Odrzykoń stał się królewszczyzną. Pierwsza pisana wzmianka o Kamieńcu pochodzi z roku tysiąc trzysta czterdziestego ósmego. Początki murowanego zamku w Odrzykoniu nie są całkowicie wyjaśnione, jednak istnieje możliwość, że jego budowa miała miejsce już w pierwszej połowie czternastego wieku. Usytuowany na szczycie skały, wykorzystywał naturalne walory obronne tego miejsca. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Zamek Kamieniec, pierwotnie składający się z otoczonego murem trójkątnego dziedzińca oraz zachodniej wieży obronno-mieszkalnej o nazwie Kamieniec, stanowił imponującą budowlę trójkondygnacyjną z kamienia, wyposażoną w podziemne piwnice. W drugiej połowie czternastego wieku zamek został rozbudowany przez Klemensa z Moskarzewa, podkanclerzego koronnego. Rozbudowa ta objęła również zabudowania kazimierzowskie, usytuowane na najwyższym i trudno dostępnym cyplu skał oraz przekształcony zamek średni, zlokalizowany na niższym poziomie na wschodnim krańcu. W piętnastym wieku miała miejsce kolejna istotna przebudowa, koncentrująca się głównie na Zamku Średnim. Choć pierwotnie zamek miał charakter obronny, kolejne zmiany wprowadziły elementy reprezentacyjne. Szczególnie widoczne stało się to po nadbudowie trzeciej kondygnacji na Zamku Górnym. Piwnice oraz parter pełniły funkcje gospodarcze, pierwsze piętro przeznaczone było na cele mieszkalne, natomiast nowo dobudowana najwyższa kondygnacja uzyskała charakterystyczne dla zamków średniowiecznych elementy reprezentacyjne.
W szesnastym wieku zamek średni, pełniący rolę zastawu pod pożyczkę, przeszedł w posiadanie burgrabiego Seweryna Bonera. Odtąd budowla miała dwóch właścicieli. W początkach siedemnastego wieku stała się własnością rodzin Skotnickich i Firlejów. W wyniku nieszczęśliwej przebudowy, która spowodowała, że deszczówka z zamku Skotnickich spływała na dziedziniec Firlejów, między obiema rodzinami wybuchł długoletni spór. Konflikt dotyczył nie tylko kwestii odprowadzania deszczówki, lecz również wspólnie użytkowanych gruntów, kaplicy i studni, a także słynnego muru. Nawet po ślubie Mikołaja Firleja z Zofią Skotnicką spór trwał przez wiele lat, aż do okresu potopu szwedzkiego. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym sprzymierzone ze Szwedami wojska Rakoczego oblegały zamek. Pomimo odważnej obrony i wielu kontrataków, załoga zamku w końcu skapitulowała. Warownia została doszczętnie zniszczona, a jej załoga wymordowana. Zamek, mimo wielu prób remontu podejmowanych przez kolejnych właścicieli, stopniowo podupadł. W roku tysiąc osiemset dwudziestym ósmym nowym właścicielem został Aleksander Fredro, który poślubił Zofię z Jabłonowskich Skarbek. Przy badaniu dokumentów związanych z historią tego majątku, Fredro natknął się na akta procesowe dotyczące sporu właścicieli zamku odrzykońskiego z pierwszej połowy siedemnastego wieku Piotra Firleja i Jana Skotnickiego. Te wydarzenia, stanowiące tło trzydziestoletniego konfliktu, zainspirowały go do napisania komedii Zemsta. Zemsta nie była jedynym literackim nawiązaniem do warowni. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku Jan Machnik z Dukli zamieszkał w ruinach zamku Kamieniec, popadając w obłęd po upadku powstania listopadowego. Uważał to miejsce za swoje małe państwo, tytułując się królem, wydając rozporządzenia i tworząc wymyślone wojsko. Pomimo wyśmiewania ze strony okolicznych mieszkańców, cieszył się ich sympatią. Machnik zgromadził na zamku imponującą kolekcję pamiątek, włączając w to monety, pisma i sprzęty. Ta niezwykła historia zainspirowała Seweryna Goszczyńskiego do napisania powieści Król Zamczyska.
Pod koniec dziewiętnastego wieku zamek Kamieniec w Odrzykoniu był już tylko romantyczną ruiną. Pierwsze prace konserwatorskie rozpoczęto w początkach dwudziestego wieku dzięki staraniom Towarzystwa Opieki nad Zabytkami. Po drugiej wojnie światowej w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych zamek stał się terenem badań archeologicznych. W roku dwutysięcznym, mimo trwałego zabezpieczenia, runęła baszta na Podzamczu Zachodnim. Dziś częściowo dostępny dla zwiedzających, Kamieniec stanowi ciekawy przykład przekształcenia gotyckiego zamku w dwie oddzielne siedziby magnackie. Mimo licznych zmian można dostrzec wyraźnie poszczególne części zamkowego kompleksu. Pozostałości zamku udostępnione są do zwiedzania, a w części zachowanych pomieszczeń utworzono niewielkie muzeum. W zamku górnym zachowały się piwnice oraz fragmenty murów z pierwotnego gotyckiego założenia. Na północnej elewacji wyróżnia się kamienny ostrołukowy portal. W zamku średnim przetrwały fragmenty pałacu Bonerów z zachowanym późnogotyckim oknem. Warto zobaczyć również słynny mur graniczny dzielący zamek na dwie części oraz pozostałości kaplicy z szesnastego wieku. Budowla nadal imponuje, ukazując pomysłowość twórców i sposób, w jaki wkomponowali skały na wzgórzu w zamkowe mury. Dziś malownicze ruiny znów są podzielone. Administracyjnie jedna część należy do wsi Korczyny, druga do Odrzykonia. W końcu tradycja zobowiązuje. Już teraz możesz zabrać ze sobą nasze audioprzewodniki i słuchać ich podczas zwiedzania. Znajdziesz je wpisując Razem w Polskę na Spotify i w podcastach Google. Prządki to inny wymiar podróży w czasie, tym razem do świata natury. Rezerwat Prządki, zlokalizowany niedaleko zamku, przenosi nas w odległe czasy geologiczne, ukazując niezwykłe formacje skalne, których piękno ukształtowane zostało przez procesy erozyjne. Te olśniewające ostańce, wznoszące się na wysokość ponad dwudziestu metrów, zachwycają tajemniczą atmosferą i unikalnymi kształtami.
Doceniając piękno skał w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, utworzono rezerwat przyrody nieożywionej i wytyczono trasę turystyczną. Skały rezerwatu Prządki to wyjątkowe formacje geologiczne z piaskowców ciężkowickich powstałe w okresie eocenu. Odporność na erozję tego piaskowca przewyższa sąsiednie warstwy. Wpływ czasu i warunków atmosferycznych nadał skałom niezwykłe kształty maczug i grzybów skalnych. Lokalna społeczność ma jednak własną teorię na temat ich powstania. Według lokalnej legendy trzy dziewczyny z Korczyna, kiedyś słynącego z pięknych wyrobów płócienniczych, zakochały się w tym samym młodzieńcu. Spierały się o prawo pierwszeństwa, więc postanowiły, że ta, która najszybciej i najpiękniej uprzędzie nici na suknię ślubną, zostanie jego oblubienicą. Przystąpiły do pracy, ale niestety nastał dzień świąteczny. By uniknąć zakłócania spokoju w wiosce, schroniły się w lesie, na górze oddalonej o trzy kilometry od Korczyny. Tam kontynuowały wyścig. Niestety, żadna jednak z nich nie osiągnęła celu, z chwilą bowiem, kiedy rozległ się korczyński dzwon kościelny, wzywający wszystkich na nabożeństwo, trzy zawodniczki zostały zamienione w głazy i po dzień dzisiejszy sterczą na szczycie góry, jako przestroga dla tych, co nie szanują dni świątecznych. Prządki od niepamiętnych czasów były przedmiotem ludzkiego zainteresowania. We wczesnym średniowieczu istniało u ich stóp osadnictwo słowiańskie, o czym świadczy odkryte przed dwudziestu laty cmentarzysko kurhanowe. Skały, jako wyjątkowy twór przyrody, mogły spełniać rolę miejsca kultu. Rezerwat Prządki to miejsce naprawdę malownicze. Wśród lasu wyrastają olbrzymie maczugi skalne, uformowane w ciekawe, nierównomiernie rozmieszczone formy. Widoczne są tu charakterystyczne bruzdy, zagłębienia i powierzchnie gąbczaste. Spacer leśną trasą co moment obfituje w niespodzianki, ponieważ każda z kolejnych skał stanowi coraz to inne atrakcje. Są tu wysoko pnące bryły, płaskie formy, po których szczególnie chętnie wspinać się będą dzieci, dlatego na wizytę w tym miejscu warto ubrać się wygodnie i zabrać porządne buty. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.